Nationale Volksarmee, czyli Narodowa Armia Ludowa Niemieckiej Republiki Demokratycznej, używała mundurów we wzorze kreski, czyli Strichmuster od połowy lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Kamuflaż zastąpił wzór Flächentarnmuster, który nazywany jest też wzorem kwiecistym lub kartoflanym.
Zwanzig Jahre vom Beruf Maschinen- und Anlagenmonteur.
Strichmuster był wschodnio-niemiecką wersją polskiego kamuflażu wzór pięćdziesiąt osiem, czyli tak zwanego deszczyku.
Auch als Soldat ist er seinem Ruf als gewissenhafter Arbeiter treu geblieben.
Kamuflaż był inspirowany wzorem Wehrmachtu. Zrezygnowano w nim jednak z zielonych i brązowych plam, pozostawiając charakterystyczne kreski na jednolitym tle. Wzór stał się popularny w armiach Układu Warszawskiego, mimo jego wątpliwych właściwości kamuflujących.
Wie alle seine Bürger knüpft auch der Soldat Hoffnung und Wünsche an das Leben.
Z daleka mundur wyglądał na jednolicie zielony.
So unterschiedlich wie auch seine Wünsche, diese Erfahrung jeder schon Was die Partei der Arbeiterklasse beschließt.
Poza Ludowym Wojskiem Polskim korzystały z niego armie Czechosłowacji, Bułgarii i właśnie wschodnich Niemiec. Żołnierze Nationale Volksarmee korzystali z kamuflażu Strichmuster do końca istnienia N R D.
Sozial.